Ale bez głosu.
Jo, siemanko, z tej strony Michał Wróg na kolejnym kanale. I tutaj sobie zagramy w Among Usa. Sobie wybierzemy jakąś mapę, na przykład taką. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję pod tym kanałem, żeby być na bieżąco. Oj, coś nas wywaliło. Jeszcze raz musimy. O, jesteśmy. To teraz wybierzemy sobie na przykład taki kolor i czapkę na przykład. Otki, żeby było w kolorze. Ale się tutaj szybko chodzi, ale da się jakby grać. Dobra, to się już zaczyna. I tak. Tylko jakim będziemy? Impostorem, Crewmate'em? Crewmate'em. Na dwa impostorów akurat gramy. Więc pójdziemy w stronę reaktora. Nic tutaj nie ma. Dobra, to zobaczymy, czy ktoś tu jest podejrzany. O. Jakiś debil sobie chodzi. Dobra. Dlaczego ludzie wychodzą z gry? Znaczy podczas gry. O Jezus, ten debil mnie zabił. Ale oni to widzieli. Wiesz, oni wszyscy wiedzą. Jak nie wiedzą, to są... Nie wiem. Oni po prostu wtedy nie myślą. To jest cyjan. A to jeszcze jest jeden impostor. No co jest grane? Czekaj, może dlatego. Może ten typ jest faktycznie impostorem. Może jest. Nieważne, nie wiadomo. Dobra, no to sobie zobaczymy taski. Niezbyt dobra, ale możemy robić. Dobra. No siema. Polatamy sobie. No i zobaczył dead body. Na pewno zagłosują na Purple'a. Na pewno. Jak widać, co się dzieje. Normalnie manipulacja. Szkoda, że nie możemy pisać, tylko nikt tego nie widzi. Gdyby dało się pisać, to wtedy to by było takie cheaterskie jakby.
No i nie wiem, co wybrać. Naprawdę? Ale oni dobrze zagłosowali. Pomarańczowy i czarny dobrze zagłosowali, ale ten nie jest przecież impostorem. Cyjan i fiolet. Możemy podążać za tym fioletem nawet. Ale ja wolę robić taski. Tutaj teraz zrobimy tasko. Jezus, dlaczego ja nie mogę iść? O. Dobra, robimy. Dzień musimy robić 3 godziny 36 minut 10 na kilka sekund. No i jest. Dobra. Tutaj wejdziemy na taki... Ale się zmieniło. To coś. O, czarny! Czarny zginął. To co teraz słychać, to jest nieważne. Dobra, proszę go. To jest moja skarbonka. Co tutaj piszą? Dlaczego na tego typka zagłosowali? Nie wierzę normalnie. Dobra. Weźmy na chwilę, włączę mikrofon. Troszkę sobie pokaszlę. O, no i możemy tutaj gadać, że fajne są taski. Te z mycia wentów. I tak. Ja gram na komputerze. Skończone jest dobrze, bardzo dobrze. Oj, bateria. Dobra, podłączę. Podłączę i zaraz wracam. Ale to może... Ale to samo i tak może tutaj ten... Tutaj sobie grać. Nie, żartuję. Więc ja wezmę baterię. Tu jest bateria. Pyk.
Włożyłem już baterię, będzie się ładowało. No i wygraliśmy w łatwy sposób. Dobra. Teraz weźmiemy sobie skina. Peta nie mamy. Ale za to mamy to. Dobra, ja będę takim. Ja będę FBI, ok? Tutaj mamy skiny. Sorry, ja bym chciał bardzo ten. Dobra, gra. Będzie epicko, na pewno. Dobra, to ja jestem impostorem. Magia normalnie. Mamy coś wam powiem. Nie, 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 nie. Dlaczego ten debil ma znowu guzik? Co się stało, panie? O. Wiadomo, na kogo zagłosować. Na tego typka. Wszyscy głosują. Naprawdę? Na tego Madagaskara zagłosowali. Aha, bo nie zobaczyłem. Bo ja tak sobie ręką zakryłem. Dobra, zapomniałam, bo wiecie co. Przyzwyczaiłem do jednej rzeczy, a przez chwilę nie będę mówić. Dobra.
Dobra, jesteśmy. Jak widać, coś tutaj się stało, ale ona mnie prawie zauważyła. Tom Tomason. Kikligo! No pewnie, że ten debil. A kto inny niby? Wszyscy zagłosowali oprócz dwóch debilasów. No i dlaczego ta debilka na siebie zagłosowała? Nie wiem. Do widzenia! Do widzenia, panie! Dobra. Pyk. Dobra. Sabotażuję coś. Nie, nie możesz tego zrobić. Nie, nie. O, cieszę się. Dobra, on... Na kamerach tutaj nikogo nie ma. O, shit! Kaleoi z kanoni dzwonią. Lejs. Dobra, wiadomo na kogo głosować, na tego typka. Kolei. Manerebo. Jak Manerebo? To chyba na niego. Dlaczego ten Tomas na mnie głosował? <laughs> Nie, nie. Już. Pa, pa! Babi bu, babi, babi bu. Dobra, lecimy. Lecimy. Jestem. Jak coś, to nie mogę, bo widzę, jak coś tutaj, jak widać. Dobra, jakiś typek normalnie, to ja nie wierzę, co on robi. Dobra, ile nas w ogóle zostało? 5, świetnie. Wiadomo, na kogo głosować.
Dlaczego na mnie? Nie. Nie, to jest nieprawda. No nie! I tym akcentem kończymy ten film. Ja się z wami żegnam. Cześć i pa, pa.